Cześć i witam Was, z tej strony DDras. Tak jak obiecałem Wam w moim poprzednim materiale dotyczących informacji o Path of Exile 2, chciałem, i właśnie to w sumie robię, przygotować dla Was film dotyczący obaw graczy na temat pojawienia się aktualizacji 4.0. Od ogłoszenia PoE 2 na ExileConie w 2019 roku minęły już prawie 4 lata i od tamtego czasu tak naprawdę nie mamy za dużo informacji. Studio dość oszczędnie nam je dawkuje, co jest zresztą też jednocześnie punktem pierwszym na mojej liście obaw graczy oraz jest punktem wyjściowym do innych punktów na tej liście. W tym filmie chciałbym z wami porozmawiać, nie tylko przedstawić wam, co martwi graczy, ale również postarać się w jakiś logiczny sposób podejść do tego tematu, bazując na własnych przekonaniach, bazując również na istniejących oficjalnych informacjach, a także na historii Path of Exile oraz studia Grinding Gear Games. Zapewne też będzie trochę tutaj copium w czystej postaci. I tutaj taki mały disclaimer, bo zdaję sobie sprawę z tego, że nieraz mówiąc o Path of Exile przedstawiam PoE w samych superlatywach. Wręcz można powiedzieć, że fanatycznym okiem moje wypowiedzi zaczynają brzmieć trochę jak tych wszystkich kopiumistów na temat Diablo 4 jeszcze przed wyjściem Diablo 4. Chcę was jedynie zapewnić, że jak coś, to znam problemy PoE, wiem, że gra nie jest idealna, wiem, że twórcy gry nie są idealni i nie chcę za bardzo tymi minusami, które moim zdaniem są mało znaczące, namieszać graczom i zniechęcić ich do gry, tym bardziej, że najprawdopodobniej większość z nich po prostu ich nie odczuje. Ale o minusach możemy sobie kiedyś gdzieś tam przy okazji porozmawiać. A te wszystkie obawy, o których dzisiaj będziemy rozmawiać, ja jak najbardziej rozumiem. Jednak tym filmem chcę jednocześnie trochę ugasić ten pożar, które zaczęły powstawać dookoła Path of Exile 2. Większość wypowiedzi w dzisiejszym filmie będzie niestety czymś w rodzaju zgadywanki, ponieważ na żadne tak naprawdę z tematów poruszonych w tym filmie nie mamy świeżej i oficjalnej informacji. Dlatego jeśli kogoś to razi, no to trudno, nic z tym nie zrobię. Mam nadzieję, że film będzie oglądał się dobrze i również mam nadzieję, że oficjalne odpowiedzi na wszystkie punkty otrzymamy już wkrótce wraz z ExileConem 2023, który odbędzie się 29 i 30 lipca. Przy okazji zapraszam Was do subskrypcji kanału, ponieważ 28 lipca o godzinie 23 na moim kanale YouTube odbędzie się live z oglądania całego ExileConu. Zapraszam więc do wspólnego oglądania i wspólnej zabawy. Ale się rozgadałem. Przejdźmy więc do punktu pierwszego, czyli braku informacji ze strony Grinding Gear Games na temat Path of Exile 2. Jak wspomniałem na początku filmu, aktualizacja 4.0 została wprowadzona w 2019 roku, gdzie poza samą zapowiedzią dostaliśmy masę informacji o projekcie. Od tamtego momentu były jeszcze tylko dwa punkty na osi czasu, gdzie otrzymaliśmy jakiekolwiek informacje o pracach nad tym tytułem. W kwietniu 2021 roku otrzymaliśmy drugi trailer PoE 2, w którym mogliśmy poznać naszego Nemesis w nowej kampanii, a więc Seed of Corruption, a także otrzymaliśmy gameplay trailer, gdzie zaprezentowano nam część aktu drugiego oraz nowe bronie, kusze i włócznie.
No i ostatnio, czyli w 2023 roku, w ramach Summer Game Fest mieliśmy możliwość zobaczyć dwa bardzo krótkie teasery, Ngamakanui teaser z Witchką oraz Aggorat teaser z Maruderem. Chyba że to bardzo młody Templar, ale chyba Maruder. Można więc powiedzieć, że nie wiemy zbyt wiele. Od pierwszego ogłoszenia minęły prawie 4 lata, a tak naprawdę od tego czasu wiele mogło się zmienić i przedawnić. A te ostatnie informacje to tak naprawdę kilka sekund gameplayu. Gracze po prostu zaczęli się mocno niepokoić, z czego wynika ta cisza, czemu nie otrzymujemy prawie żadnych informacji o 4.0. A oliwą do ognia była grafika z pierwszego ExileConu, na której pokazali kilka numerów lig do przodu, przekreśloną strzałeczkę, a następnie 4.0. I ta przekreślona strzałeczka miała oznaczać, że pomiędzy 3.12 a 4.0 pojawi się jeszcze kilka lig, a gra wyjdzie, kiedy będzie gotowa. I takie było główne założenie. Wyjdzie, jak będzie gotowa. Gracze, w tym również ja, odebrali te słowa i grafikę z osią czasu jako zapowiedź, że za jakiś lekko ponad rok PoE 2 będzie gotowe do ogrania. Prawie wszyscy myśleli, że rok 2021, może końcówka tego roku, to taka w miarę racjonalna data. Jak wiecie, mamy połowę 2023 roku i o dacie PoE 2 nadal nic nie wiemy, choć być może dowiemy się już wkrótce. Prawdopodobnie zostanie zapowiedziana data bety. Wiemy już, że na Gamescomie i PAXie, a więc dwóch dużych wydarzeniach w branży gier, będzie do ogrania demo Path of Exile 2. No ale jakby na to nie patrzeć, nadal jedyne, co możemy uświadczyć, to ciszę. No i czym jest ta cisza spowodowana? Już wam odpowiadam. Być może faktycznie PoE 2 miało wyjść wcześniej, być może projekt miał jakieś swoje problemy, o których nie wiemy. Jednak sama cisza to tak naprawdę wynik taktyki marketingowej Grinding Gear Games. Żeby to dokładnie zrozumieć, należy cofnąć się w przeszłość. Dodatek 3.0 Fall of the Oread. Dodatek miał zapowiedzieć nowy akt, czyli akt piąty. Przed pojawieniem się 3.0, aby wejść do endgame'u, musieliśmy przejść przez 4 akty na trzech poziomach trudności. Normal, Cruel i Merciless, co sprawiłoby, że w starym systemie musielibyśmy przejść aż 15 aktów przed wejściem na mapy wraz z pojawieniem się zapowiedzianego nowego aktu. Co jednak przedstawił nam dodatek 3.0? Owszem, dodali akt piąty, ale również dodali akt szósty, akt siódmy, akt ósmy, akt dziewiąty oraz akt 10, wywalając poziomy trudności i dając nam jedną dziesięcioaktową kampanię, którą znamy po dziś dzień. A to wszystko, jak zawsze, za darmo. Jedno można o tym powiedzieć, wszyscy, którzy oglądali ten trailer, byli w ciężkim szoku. Kolejną dużą zapowiedzią na pewno mógłby być sam ExileCon w 2019 roku, gdzie mieli pokazać nam jakąś tam aktualizację 4.0, no i wiecie, nad czym oni sobie tam dłubią, a pokazali Path of Exile 2, czyli coś, czego na pewno nikt się wtedy nie spodziewał.
Nawet jeśli sprawdzimy sobie jakieś pomniejsze ligi, ba, nawet prawie każdą zapowiedzianą ligę w PoE, to zawsze jest ona pewnego rodzaju niespodzianką dla graczy, wprowadzając często bardzo duże zmiany do rozgrywki, złożone mechaniki, nowe systemy i gigantyczny pakiet zmian w balansie. Każde patch notesy to jest jedna książka przeczytana. Trochę tych książek już się naczytałem. I właśnie to zaskakiwanie, o którym wspomniałem, nie jest zarezerwowane tylko dla dużych dodatków typu 3.0 czy 4.0. Na przykład Liga Delirium zapowiedziała i wprowadziła możliwość jeszcze większej możliwości rozbudowy już niesamowicie rozwiniętego drzewka pasywek naszej postaci. Liga z dodatkiem Siege of the Atlas, która co prawda była endgame'owym dodatkiem, wprowadziła całkowicie nowy system z drzewkiem atlasu map. Nawet taka liga jak aktualna, czyli Crucible, która mimo że jest uznawana za mało udaną ligę, głównie przez mało ciekawy wpływ na endgame i mało ciekawą, mało angażującą mechanikę, która trwa strasznie długo, również była pozytywną niespodzianką dla wszystkich, wprowadzając drzewka rozwojów do przedmiotów w grze, oddając w ręce graczy aż 2632 modyfikatory możliwe do trafienia w naszych broniach i offhandach, w tym również takie, które odrobinę modyfikują działanie naszych umiejętności. Mam nadzieję, że już zrozumieliście, co próbuję tym przekazać. Brak informacji ze strony twórców gry w sprawie PoE 2 nie powinno być odbierane jako ukrywanie czegoś złego, tylko jako brak spoilerów. Nie wiem, co dokładnie zostanie pokazane na ExileConie, ale wiem jedno. To będzie coś dużego. Zapewne większego, niż możemy sobie wyobrazić, bo jeśli w 3 miesiące GGG może dowozić nowe, zaskakujące mechaniki ligowe, jednocześnie co rok wprowadzając nam endgame'owe dodatki do gry, to już wkrótce dowiemy się, co udało im się stworzyć przez aż 4 lata ciężkiej pracy nad tajnym projektem aktualizacji 4.0, do którego był oddelegowany osobny zespół. I osobiście nie mogę się doczekać. Ale się rozgadałem nad tym punktem, a przede mną jeszcze kilka punktów do omówienia. Spokojnie, reszta pójdzie szybciej. Przynajmniej mam taką nadzieję. Drugim punktem, drugą obawą graczy jest spowolnienie tempa rozgrywki, czy ogólne spowolnienie gry. No i również jestem w stanie zrozumieć tę obawę. Natomiast wydaje mi się, że jest ona bezpodstawna, jeśli mogę tak powiedzieć, a przynajmniej mam nadzieję, że się nie mylę, albo że przynajmniej zmiana tempa, jeśli nawet będzie, to nie będzie aż tak drastyczna, jak zakładają gracze. Szczerze mówiąc, osobiście uważam, że lekka zmiana tempa rozgrywki jest nawet potrzebna, bo o ile sam lubię zapierdzielać, to moje szybkie bieganie po mapach w oczach graczy bardziej zoomujących, czy szybszych graczy po prostu, pewnie będzie odbierane jako tempo żółwia. Gra przez właśnie zbyt duże tempo na pewno w jakimś stopniu cierpi na zmniejszoną przejrzystość rzeczy na ekranie Sprawia, że część skilli jest bezużyteczna, no bo nie ma potencjału do clearu, sprawia, że granie w party bywa bez sensu, bo za dużo się dzieje na ekranie i często wspólna gra sprowadza się do tego, że ktoś wybiega po prostu do przodu, a reszta tylko zbiera śmieci z ziemi. Jednak mimo tych wszystkich minusów, to większość weteranów PoE po prostu lubi takie tempo. I chyba mogę powiedzieć to wprost, Grinding Gear Games nie może sprowadzić PoE 2 do tempa rozgrywki, jakie widzieliśmy na przykład w Diablo 4. Po prostu nie może tego zrobić, bo PoE to nie Diablo, a Diablo to nie PoE. Jednak zmartwienie graczy rośnie z każdym kolejnym trailerem czy teaserem, bo faktycznie większość rzeczy wskazuje na to, że gra ma się spowolnić. Będę jednak upierał się przy zdaniu, że będzie inaczej. I jak najbardziej daję wam zezwolenie na nazywanie mnie kopiumistą w tym wypadku, ale już tłumaczę, dlaczego uważam, że będzie inaczej. Wydaje mi się, że gracze zapominają tutaj o dwóch aspektach. Pierwszym z nich jest to, że wszystkie materiały, które zobaczyliśmy, to materiały marketingowe. Owszem, gra przede wszystkim miała zostać zaprezentowana dla fanów Path of Exile, więc dla większości pokazywanie szybkiej rozgrywki nie byłoby wielką przeszkodą. Jednak jednocześnie wszystkie te materiały miały zaprezentować grę dla szerszej grupy odbiorców. Miały pokazać im nową graficzkę, nowe ładne animacyjki, muzyczkę, fabułkę, kampanikę i inne fajne aspekty w grze. Miały pokazać, że PoE dostosowuje się do aktualnych standardów, że jest grą na miarę swoich czasów. Jeśli gameplay na prezentacjach wyglądałby jak przeciętny gameplay z endgame'u, to prawie żadne z tych aspektów nie byłyby zauważone. Nie robiłyby aż tak dobrego wrażenia. Chociaż na pewno aktualni, szybcy gracze PoE byliby odrobinę spokojniejsi, bo przynajmniej wiedzieliby, że tempo pozostało. Drugim aspektem, o którym się zapomina, to to, że gameplaye, trailery i teasery zaprezentowane w 2019 czy w 2021, a nawet te w 2023 roku, to nic innego jak gameplay z kampanii. W 2019 roku zobaczyliśmy początek aktu pierwszego w kampanii PoE 2. W 2021 roku zobaczyliśmy urywek aktu drugiego. Ciężko powiedzieć, jaki urywek kampanii to Ngamakanui i Aggorat, ale to takie mini teasery, więc trochę nie wiem, czy brać je pod uwagę w tym przypadku. Na pewno można powiedzieć jedno, była to część kampanii. Więc jeśli spojrzymy na to pod takim kątem, że widzieliśmy urywki z kampanii, to musimy przypomnieć sobie, jak wygląda przechodzenie kampanii w PoE 1. Bo moim zdaniem aktualnie też nie wygląda tak, że w akcie pierwszym i drugim nasze postacie to demony szybkości. Często nawet w akcie szóstym i siódmym postacie nie są za szybkie. Zależy, jakim buildem dokładnie gramy. A pełen potencjał często osiągamy dopiero na mapach w endgame'ie. Do tego wszystkiego mam jeszcze dwa argumenty. Jeden jest sprzed 4 lat, więc nie wiem, na ile jest aktualny, ale Chris Wilson po prezentacji PoE 2 powiedział w wywiadzie, że on nie chce za bardzo spowalniać graczy. Wie, że tempo rozgrywki w Path of Exile jest dla wielu bardzo istotne, w jakimś stopniu wymaga zmiany, ale nie chce drastycznie odbierać graczom zabawy. Jednak trzeba powiedzieć jedno, raz czy dwa razy próbowali już spowolnić grę I na pewno tego pożałowali. Mowa o lidze Expedition, która wprowadziła masę nerfów na graczy, obniżając moc gracza o jakieś 50%, przynajmniej na tych najpotężniejszych buildach, oraz wzmacniając potwory również o 50%. Gra stała się wolniejsza, bardziej wymagająca, dla wielu wręcz powiedziałbym, że nieprzyjemna. Na twórców spłynęła masa hejtu, trochę zasłużone, które na szczęście dla GGG udało się opanować, poprawiając ten zaburzony balans w kolejnych aktualizacjach jeszcze w trakcie trwania ligi, czego zwykle nie robią. No ale drugą próbą było wprowadzenie modyfikatorów Archnemesis do core gry. Sprawiło to, że potwory stały się dużo niebezpieczniejsze, a część z nich mocno spowalniało naszą rozgrywkę. I to również zostało bardzo szybko wycofane, sprawiając, że owszem, otrzymaliśmy nowe modyfikatory do potworów, natomiast finalnie nie ucierpiało na tym tempo rozgrywki. Może troszkę. Dlatego wydaje mi się, albo raczej mam taką nadzieję, że GGG odebrało lekcję z tych dwóch niefortunnych aktualizacji i nie będą próbowali drastycznie spowolnić rozgrywki w endgame, choć i tak wydaje mi się, że nawet jeśli to zrobią, to gracze szybko znajdą sposoby na obejście tych ograniczeń. Graczy PoE po prostu nie da się tak łatwo zatrzymać. Słyszycie tam w tej Nowej Zelandii? Nie damy się. No ale wątpię, że będzie aż tak źle. Przejdźmy dalej. Trzecia obawa. To obawa o zbytnie uproszczenie rozgrywki. Ten punkt czasami widziałem, przeglądając dyskusję o PoE, ale postanowiłem dorzucić ten punkt do filmu dzięki jednemu z widzów pod ostatnim materiałem. Pozdrawiam, Super Kaiser. Gdzie przedstawił on swój punkt widzenia z perspektywy gracza mającego ponad 11 tysięcy godzin w grze. Używając nieco innych słów, był on zmartwiony nowym systemem gemów, brakiem potrzeby linkowania i obawiał się o zbytnie uproszczenie rozgrywki. Do tego sam w moim poprzednim materiale wspomniałem o tym, że najprawdopodobniej Grinding Gear Games będzie chciało zawalczyć o bardziej casualowego gracza. Co za tym idzie, na pewno będą musieli wprowadzić jakieś ułatwienia do gry. Wydaje mi się jednak, że poza nowym systemem gemów, do niego jeszcze wrócimy, w PoE 2 nie uświadczymy dużo więcej bezpośrednich ułatwień, a moim zdaniem walka o nowego odbiorcę i utrzymanie go przy grze będzie sprowadzała się do lepszego wprowadzenia do gry poprzez na przykład lepszy tutorial oraz poprzez różnorakie quality of life. A więc różne mechanizmy mające na celu uprzyjemnienie gry i zwiększenie jej przejrzystości. Dobrym przykładem będzie tutaj system podświetlania miejsc na gemy, do których możemy wstawić nasze supporty, o czym zresztą mówiłem w poprzednim filmie. Czy wspomniany skrót na odpalanie wszystkich aur, z którego wszyscy się tak bardzo ucieszyli. Mogą to być na przykład zmiany poprzez zwiększenie przejrzystości UI, co również raczej będzie miało miejsce, bo widzieliśmy to na pierwszym ExileConie, czy na przykład, teraz będę wymyślał, lepszy design questów w ramach nowej kampanii. Bo osobiście <laughs> powiem wam, że współczuję wszystkim osobom, które na ślepo próbują pierwszy raz podejść do gry i doszły do aktu drugiego.
Naprawdę wam współczuję. Też przez to przechodziłem, to był koszmar. Natomiast miałem wrócić do systemu gemów. Wydaje mi się, że akurat to owszem, jest duże ułatwienie dla wszystkich graczy i łatwiej będzie osiągnąć jakiś poziom mocy postaci. Ale jest to zmiana jak najbardziej sensowna. Nawet nie chcę myśleć, ile pieniędzy przewaliłem na nowe myszki do grania, a to wszystko przez potrzebę 6 S-kowania i 6 L-kowania mojego ekwipunku. A nie lubię używać makro, jestem dużym przeciwnikiem. I osobiście uważam, że klikanie nawet tych kilka tysięcy razy w jeden przedmiot to wcale nie jest dobra mechanika. Owszem, można sobie kupić 6L, można użyć sobie craftu na 6L i najczęściej nie trzeba napieprzać jak szalony tysiącami fusingów, ale i tak większość z nas to robi, bo a nuż zaoszczędzisz kilka chaosów czy divine'ów. Dlatego sądzę, że zmiana tego systemu, mimo że jest ułatwieniem, może sprawić, że nadal będzie się grało dobrze, a nawet lepiej przez możliwość posiadania większej ilości 6L-ek. Więcej skilli aktywnych, jakaś różnorodność. Moim zdaniem jak najbardziej na plus. I właśnie dzięki temu systemowi być może więcej graczy zostanie przy grze i więcej myszek gamingowych dożyje starości. Pora więc na ostatni punkt na liście obaw, pytań, zmartwień i tak dalej. Punkt bardziej lokalny, bo zrodzony na naszej polskiej ziemi. Co z polską lokalizacją do Path of Exile 2? Czy będzie PoE po polsku? Tu odpowiem krótko, nie wiadomo. Mimo że pojawiły się jakieś dziwne plotki na temat rzekomo powstającej polskiej wersji Path of Exile, to są to jedynie plotki, nie pokrywające się z oficjalnymi informacjami. Oczywiście może być tak, że GGG już pracuje nad polską wersją językową i cisza w tej sprawie to kolejny z punktów, którymi będą chcieli nas zaskoczyć na najbliższym ExileConie, ale równie dobrze może być zupełnie odwrotnie. I nawet im przez myśl nie przeszło, żeby tak dogodzić polskim graczom. Napisałem do Grinding Gear Games w tej sprawie, przedstawiłem się, powiedziałem, że tworzę content w Polsce i nasza społeczność bardzo się prężnie rozwija, a gracze domagają się informacji na temat polskiej wersji językowej. Jednak odpowiedź, jaką otrzymałem, była raczej nijaka. Coś w stylu: dziękujemy za wiadomość, niestety nie możemy rozmawiać o takich tematach, bla bla bla, ale przekażę twoją wiadomość do naszego zespołu. Więc ponownie, oczywiście mogła to być wiadomość na zasadzie niby słuchamy, ale odwal się, albo rzeczywiście zostało to zgłoszone do zespołu, bo jednak support GGG jest niesamowicie pomocny. Mogło też być tak, że moje pytanie zostało po prostu odrzucone, bo nie chcą spoilerować czegoś, co zostanie zapowiedziane już niebawem. Więc jak sami widzicie, nadal nic na ten temat nie wiemy. Osobiście, oczywiście mam nadzieję, że polska wersja zostanie wprowadzona, bo doskonale wiem, jak wygląda sytuacja znajomości języka angielskiego w Polsce. Znam demografię graczy PoE, bo z wami rozmawiam i widzę statystyki i wiem doskonale, że wprowadzenie polskiej wersji językowej sprawi, że Grinding Gear Games otrzyma masę nowych klientów, masę nowych graczy do swojej gry przede wszystkim. Więc na pewno im się to opłaci. Myślę jednak, że mogą być nieco zrażeni też do tworzenia nowych wersji językowych, bo wiecie, PoE to nie jest mała gra. Tam jest chyba z 1,5 miliona linii dialogowych. Gra jest przetłumaczona na język niemiecki, język francuski, a jeśli wejdziecie sobie na trade, to nie zobaczycie tam zbyt wielu Niemców czy Francuzów, bo większość z nich zapewne gra po prostu po angielsku. Jednak nadal mam nadzieję, że twórcy gry zrobią nam dobrze, nam, Polakom, choć sam raczej nie jest mi to aż tak bardzo potrzebne i będę grał na angielskiej wersji językowej, ale wiem, że wy tego potrzebujecie. Widziałem komentarze 50% do polskiej <laughs> wersji językowej. No cóż. No i to tyle. Mam nadzieję, że w jakimś stopniu udało mi się rozwiać chociaż część, ułamek waszych wątpliwości. Mam do was pytanie. Czy macie tutaj jeszcze jakieś inne tematy, które was nurtują, martwią, a być może na które mocno czekacie? Czekam na wasze komentarze i chętnie zbiorę sobie te najciekawsze i najczęściej pojawiające się, a następnie zderzymy je z tym, co usłyszymy na najbliższym ExileConie, który odbędzie się, jak już mówiłem, 29 lipca o północy. No i tutaj przypominam, żeby nie ominęła Was transmisja na żywo, zapraszam Was do subskrypcji kanału. Mój live rozpocznie się 28 lipca o 23 i nie pozostaje mi nic innego, jak powiedzieć Talamuana. Mówił do Was DDras. Na razie.